Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bananowy, bez kamerki, bez Joe oczywiście. Dzisiaj pokażę wam, jak sobie tutaj gram na P V P. Przyzwałem sobie może jakiegoś gracza. O, znak nie działa. Kolejny też nie działa. Kolejny, no kurde, co jest? Ludzie nie chcą się ze mną pojedynkować. Jestem chyba za dobry. Jestem na poziomie, to jest, to są moje statystyki, jakby ktoś pytał. Zrestartowałem się ostatnio, miałem dziewięćdziesiąt zręczności, ale to było za dużo. Łamacz kolczy plus dziesięć, korzystam z tarczy cel. Założyłem cały set Alon i hełm czarnego smoka. Co on daje w ogóle? A nie można usunąć tego uposażenia. Coś tam daje. Przyszykujemy się, ładnie się przywitamy z przeciwnikiem. Hej. Jeśli to oglądasz, to cię pozdrawiam. Jeśli nie, to też. Trzeba mu pokazać, że jesteśmy gotowi, zwarci. Okej. I lecimy. No. Nie. Aaaa! Ale miał staminy. Skurczybyk. No nic. Myślałem, że uda mi się go sparować. Witaj. No, gość wie, o co chodzi od razu. O, chciał zrobić to samo co ja. Dobry jest. Aha. No. Nie. Ciężko będzie. Nie. Wygram to. Oskubany. Nie. Teraz będę za blisko. Nie. Ajajaj. Mało brakło. <laughs> Ładnie mu pomachamy. Witam cię. Sir Tomasie. Odpalimy sobie główkę. I come on. No dawaj. Ekstra. No i do widzenia. Świetnie. Smocza łuska. Witam cię, Darius, bardzo serdecznie. Uzupełnij sobie życie.
I chodź. Aha, nie mam ukłon. A mam ukłon. Proszę. Ładnie. A teraz chodź. Ale gościu ma lagi. Masakra. Aha. Co to było? Ja pierdzielę, jak ja nie lubię, jak ludzie mają lagi. Naprawdę to teraz było denerwujące strasznie, bo zadał mi obrażenia jakby w połowie zamachu i to było trochę nieuczciwe. I witam cię, Mailon, bardzo serdecznie. Już z tobą dzisiaj walczyłem trochę. O, poznaje mnie. Chodź, chodź, chodź. Aha, ma dwuręczną broń. No, dawaj. Jakąś kosą. Chyba zwykłą. <laughs> Jaki ryj. Witaj. Okej. Poznaje mnie. To bierzemy się do roboty. Hehe. Chciał mnie postraszyć. O. Mhm. O kurde. Aha. Nie. <laughs> Ale jaja. No. Ale ta animacja jest fajnie zbugowana. <laughs> Dobra, byłeś lepszy. Ale jaja. Witam cię. Nie chcę się witać, okej. No. Bez sensu to jest. Normalnie bym to sparował, ale jakieś kurwa lagi jak zwykle są. Nie można normalnie sparować. Jeszcze raz witam cię bardzo serdecznie. Mój przyjacielu do P V P. No, za wczesny ukłon. A to jest ten. Witaj. Już mnie od razu poznał. Nie ma takich.
No. Zbugowane ścierwo. Oj, przykro mi. Nie wolno tak. Chciałem mi na plecy wlecieć. Niemiły kolega. Witaj, gdzie on jest? Witaj. Okej, odpalaj się. Boi się trochę. Okej. O kurde. Ale to fajnie laguje. Widzę, mamy tu piromantę. No chodź. Dawaj, dawaj. Wiedziałem, że tego użyję. Bo od razu widać, jakie to zaklęcie używa, bo cofnął rękę do tyłu. Nie. Kurde, jaki greedy byłem, żeby go sparować. Mogłem go normalnie zabić. Witam cię, Oskarze, bardzo serdecznie. Przygotuj się do bitwy. Okej. Zaczynamy. Ja pierdzielę, dwa razy ten sam błąd zrobiłem. No kurwa mać, ale debil ze mnie. Przecież to było wiadomo, że zrobi to samo. Witam cię. Spokojnie, spokojnie, nie musisz uciekać. No. O, pięknie. Pa. Co? Nie, no nie gadaj, że to przeżył. Aż dziwne. Aż tak daleko uciekłem.
Dawaj. Co jest z tym gościem? Nie! Ale lag! Nie! Jeden cios. Świetnie. <laughs> Piękny pojedynek. Jeśli w twoim wykonaniu również. W moim był żałosny, ale mi się udało. Już któryś raz z kolei. Witaj. Spokojnie, nie musisz czekać, jestem honorowym graczem. Dawaj, zie ziewaj. Wow. Dobra, teraz się łupiemy. Aha. O, i takie kombo już dostałem na start. Za wolno! Witaj, Lancelocie. Dawno, się, dawno żeśmy się nie widzieli. Nie, nie, nie. Nie wiem, czy on wie, ale tego się nie da sparować. Udało mi się. Laga miał, bo dopiero po chwili zginął. U niego można dołączyć do przymierza, jeśli ktoś by nie wiedział. Po tym jak yy, tam, gdzie się smoka spotyka, tego, yy, to jest kapliczka smocza, tam można znaleźć jajo smocze i jemu trzeba je oddać, trzeba być oczywiście człowiekiem i wtedy możemy przystąpić do konwenantu, który jest od smoków właśnie, który, którzy stawiają tę taką łezkę smoczą, takie oko. Możemy się pojedynkować wtedy z innymi graczami, z, walcząc o łuskę z tego właśnie tutaj konwenantu. Aha, dobra, fajne. Okej, witam cię. O, mam ten miecz. Jego łatwo uniknąć, ale on dużo obrażenia wbija, chociaż ta zbroja jest odporna na ogień. Śmiało, śmiało. Uleczyłeś się? Okej. To lecimy. No. Co jest?
No! Posrane. Bez kitu. To było śmieszne. Witaj. O, nie bała się mnie. No. Dawaj. Pyk. No ja pierdzielę znowu. Nie wiem, jaką ona mnie kosą bije, ale to jest kosa. Na pewno nie halabarda. Tym, witaj. Mhm. Okej, świetnie. I powiem, fajny burdel robi to to, tylko że zaraz zginę. Okej. To to nie problem dla mnie. <laughs> Bo to jest wkurzające. Wytrąca sto... No kurde, jebany lag! Nienawidzę lagów w tej grze. Witaj. Parować się nie opłaca jej. Mhm. Witaj. Przywitamy się ładnie, witaj. Jeszcze ukłon. Luknij sobie. Masz pół H P. Dokładnie. I lecimy. Spokojnie, jestem kulturalnym graczem, także... Nie! Ach. No nie! Nienawidzę katan, są kurwa za szybkie. Witaj.
Dalej nie widzę, jakiej długości ma broń. A, wziął sobie bicz. Bicze są przegięte. No! Ja pierdolę! <sighs> Witaj. No przestań sobie robić jaja. Dobra. Taki dobry jesteś? O! O! Nawet nie użyłem tamtego. O, jaki kozak. O, ho, ho. Witaj. Koniec, przecież nie gryzę. Dobra, chodź. Mhm. Nie. Nie. Ale lag! Co to kurwa było? Muszę się odsunąć. Ja pierdolę, jak... Czemu tu laguje do chuja w tym miejscu? Pierdolony moc, będę musiał na drugą stronę biegać. Ten co o tym się lubiłem łupać. Tak jak już wcześniej wspominałem. Kurwa, bufów najebał. Dobra, lecimy. Co? Jak on mi wbił miecz w plecy?
Witaj. O, ma ten fajny set. Ukłon, okej, lecimy. Co? Przecież to powinienem sparować na lajcie. No dobra, kurwa, gościu. Gaja, witaj Gaju. Mam nadzieję, że... że wiesz, co robisz, podejmując się P V P ze mną. Zachował się jak śmieć. Podbiegł, kurwa, nawet się nie przywitał. Frajer jebany. Wypierdalaj, kurwa, tak się frajerzy zachowują. Witaj. Okej, zaczynamy. Co to ma być? Za lagi? Zaraz go przeniesie za moje plecy pewnie. A. Aha! Aha! Mhm. Steam odjebał. Boże. A. I chuj. I tyle pograne, tak? Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentował dla was Bananowy. Na razie, cześć.